Elektryk naprawa domofonu. Pod takim pretekstem wchodził do mieszkań zatrzymany przez świdnickich policjantów trzydziestoczteroletni mężczyzna, który wykorzystując chwilową nieuwagę starszych kobiet kradł pieniądze i biżuterię. W trakcie prowadzonych czynności na chwilę obecną policjanci udowodnili zatrzymanemu mężczyźnie siedem kradzieży biżuterii i pieniędzy.
Jego łupem pra- padło prawie siedem tysięcy złotych. Mężczyzna, wchodząc do mieszkań pod pretekstem naprawy bądź to liczników elektrycznych, bądź to domofonu, wykorzystywał chwilową nieuwagę starszych pań, dokonywał kradzieży.
Nawet do pięciu lat pozbawienia wolności może grozić dwudziestotrzyletniej mieszkance Warszawy, która będąc w zaawansowanej ciąży dokonywała kradzieży portfeli w placówkach handlowych. Kilka dni przed zatrzymaniem kobieta urodziła dziecko.
Dwudziestotrzyletnia mieszkanka Warszawy, przebywając na terenie powiatu świdnickiego, dokonała czterech kradzieży na szkodę osób starszych. Kradzieży tych dokonywała przeważnie w sklepach, wykorzystując nieuwagę starszych osób. Dokonywała kradzieży portfeli z zawartością oczywiście pieniędzy, dowodów osobistych, kart płatniczych.
Do dziesięciu lat pozbawienia wolności może grozić dwudziestotrzyletniemu mieszkańcowi Świdnicy za kradzieże z włamaniem do zakładów fryzjerskich i aptek na terenie Świdnicy. Dwudziestotrzylatek i jego szesnastoletni kompan jednej nocy uszkadzając rolety zabezpieczające drzwi usiłowali włamać się do zakładu fryzjerskiego, apteki i przychodni zdrowia.
W trakcie prowadzonych czynności z zatrzymanym dwudziestotrzylatkiem udowodniono mu także włamania do trzech zakładów fryzjerskich, gdzie wartość skradzionego mienia wynosiła dziewięć tysięcy złotych oraz kradzież dwóch telefonów komórkowych. W sumie łupem złodzieja padło piętnaście tysięcy złotych. Jeżeli chodzi o nieletniego, który został zatrzymany razem z dwudziestotrzylatkiem, jego sprawą zajmie się Sąd Rodzinny i Nieletnich w Świdnicy.
Skradzione przedmioty mężczyzna sprzedawał na targu za niewielkie kwoty, a pieniądze przeznaczał na swoje utrzymanie.